Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Przeczytałem właśnie komentarz od mojego wiernego widza z zapytaniem, jaka jest moja opinia i dlaczego właściwie nie biorę pod uwagę kupno auta na wynajem w abonamencie. No ciekawe pytanie. Powiem wam szczerze, że nawet chwilowo rozważałem wziąć Mazdę na abonament. W związku z tym z sprzedawcą skrupulatnie siedliśmy i wyliczyliśmy, ile by mnie to kosztowało. W tym momencie już nie pamiętam, jak to dokładnie wychodziło, ale chciałem, żeby mi to porównał, powiedzmy, do kredytu. I słuchajcie, to chyba było liczone na pięć lat i wyszło, że wynajem jest około dziesięć tysięcy złotych drożej od kredytu. Ja pełnej gotówki na Mazdę nie miałem, wiedziałem, że coś musiałem kredytować, ale w końcu wzięliśmy kredyt dla pracownika, to znaczy małżonka w swojej pracy wzięła na śmieszny procent, chyba jeden procent i wzięliśmy chyba tam trzydzieści tysięcy. Także co do kredytu, tutaj z tego właśnie pracowniczego to praktycznie nie dołożę nic. Nie wiem, ile to wyjdzie, parę stówek tych odsetek, czy coś takiego. Natomiast wynajem, słuchajcie, moim zdaniem oczywiście jest dla osób majętnych, naprawdę dobrze zarabiających. To, to mi też tłumaczył kolega, który jest kierownikiem w salonie Skody. Bo się pytałem, jak te wynajmy chodzą. I on mówi, że to jest dla osób, które zarabiają siedem, osiem, dziesięć tysięcy miesięcznie. I dla takiej osoby wyłożenie dwóch tysięcy na ratę jest po prostu nic. No wiadomo, ktoś zarabia osiem, dwa na wynajem, szósteczka jeszcze spokojnie na życie zostaje. No i teraz właśnie pytanie, czy to ma sens, jeśli chodzi o osobę mniej majętną. Moim zdaniem nie. No bo jest wpłata początkowa, to chyba była dziesięć tysięcy złotych w przypadku tej Mazdy. Potem rata, nie wiem ile tam było, półtora tysiąca, coś takiego. Płacimy te pięć lat i zostajemy po prostu z niczym. Czyli średnio powiedzmy z tą, z tą wpłatą własną to jest około dwóch tysięcy miesięcznie. I to wszystko zostawiamy salonowi czy właścicielowi tej firmy z abonamentem i my zostajemy z niczym. Więc moim zdaniem to jest po prostu nieopłacalne. Tak jak mówię, w przypadku osoby niezbyt majętnej. Natomiast system, w którym ja kupuję auta, zapożyczyłem żywcem od mojego taty. On, słuchajcie, nigdy w życiu nie wziął kredytu, a jeździ autami już, nie wiem, chyba z pięćdziesiąt lat. Co jakiś czas ma nowe. I on jeździ autami właśnie około dziesięciu lat. Z tego, co ja zauważyłem, to jeżdżę około ośmiu lat. I słuchajcie, on w momencie, jak kupuje nowe auto, od razu sobie odkłada na, na następne. Po prostu w dniu zakupu. I ja robię dokładnie tak samo. Mianowicie Kupując Zafirę, i Zafirą chyba jeździłem właśnie osiem lat. Wezmę z ciekawości kalkulator. Kupiłem, słuchajcie, Zafirę i od razu zacząłem odkładać chyba osiem stówek. Tak sobie pomyślałem, ludzie kurde płacą za kredyty, tak jak kolega wziął Mazdę szóstkę, rata chyba dwa i pół tysiąca. No biorąc takie auto za sto czy nawet droższe tysięcy, no to trzeba liczyć ratę około dwóch czy nawet dwóch i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca złotych. Ja tak pomyślałem, no na osiem stówek to może mnie stać. Yy, I teraz tak, osiemset razy dwanaście to jest dziewięć tysięcy sześćset rocznie razy osiem lat. I zobaczcie, macie siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych na koncie po ośmiu latach, kiedy powiedzmy decydujecie się zmienić samochód. Ja tak po prostu robię. Mam powiedzmy siedem dych, plus powiedzmy sprzedaję taką Hondę, no nie wiem, ona wtedy już będzie tam iluś tam, nie wiem, trzynastoletnia czy iluś, czy ileś i będzie warta, nie wiem, dwie, trzy dychy. No to słuchajcie, siedem dych plus trzy dychy za Hondę i macie sto tysięcy na zakup nowego auta. Znaczy ja sobie zdaję sprawę, że dla niektórych rodzin nawet osiemset złotych jest ciężko odłożyć. W moim przypadku jakoś, jakoś to wychodzi. I myślę, że średniego Kowalskiego stać na, na odłożenie osiemset złotych. Więc to jest mój, słuchajcie, system. I tak odłożyłem na Hondę. Hondę nie musiałem brać w ogóle kredytu kompletnie. Natomiast Mazda była zakupiona, nie wiem, rok po Hondzie, czy dwa lata po Hondzie jakoś. I coś tam jeszcze się udało odłożyć, no ale tak jak mówię, brakło. Lekko musiałem skredytować. Także moim skromnym zdaniem, skromnym zdaniem nigdy bym nie wziął wynajmu, bo mnie po prostu na niego nie stać. I nie wziąłbym też klasycznego kredytu na samochód, no chyba żebym po prostu musiał. Gdyż w, w klasycznym kredycie też sumarycznie dołożycie jakieś dwadzieścia czy nawet trzydzieści tysięcy, gdybyście wzięli auto na, y, całościowo na, na kredyt. Mój kolega tak wziął kiedyś Almerę, która kosztowała w dwa tysiące pierwszym roku chyba czterdzieści pięć tysięcy, coś takiego, może niecałe pięćdziesiąt. I praktycznie calutką, calutkie auto wziął na kredyt. Tam była minimalna wpłata własna. I wziął na maksymalny termin, tam chyba, nie wiem, siedem lat to było. I on ostatecznie spłacił, bo pytałem z ciekawości, prawie sto tysięcy za tą Almerę. Ale on mówi, że jemu taki system odpowiada i miał tam jakąś ratę, nie wiem, no już nawet nie wiem, nawet nie będę zmyślał.
Można to obliczyć, skoro tyle spłacił przez te siedem lat. Więc on uważa, że to jest okej, że taki system, że on się nie martwi, po prostu kredycik i tak dalej. No tak żyje cały świat tak naprawdę, ja sobie zdaję z tego sprawę, zwłaszcza Ameryka, tam jest wszystko na kredyt. Jakoś nikt się nie martwi dniem jutrzejszym i tyle, kredycik. Nie wiem, ja jestem może pesymistą i, i wolę po prostu mój system, bo sumarycznie wychodzi na to samo, znaczy na to samo, oszczędność jest dużo większa, ale wychodzi na to samo, że ja co miesiąc muszę, tylko właśnie nie płacę raty kredytu, tylko odkładam sobie na konto. A żeby mnie nie bolało, to mam po prostu zlecenie stałe. W dniu wypłaty po prostu w mgnieniu oka idzie osiem stówek na tak zwane, nie wiem jak to, ja akurat jestem w mBanku, nie wiem jak oni to nazywają, jakaś tam lokat, nie cel, oni to nazywają cel, twój cel. Natomiast jeśli chodzi o finanse, to co ja się najbardziej, co mnie zrobiono w balona w życiu, tak uważam przynajmniej, i to była bardzo zła decyzja, to trzeci filar. Ja zacząłem pracę w dziewięćdziesiątym ósmym roku i mnie po prostu namówiono, młodego człowieka wtedy, jak to będzie pięknie, emerytura i tak dalej. Weszliśmy razem z małżonką w trzeci filar. Nie będę mówił w jakiej firmie. I słuchajcie, zrezygnowałem z tego chyba dwa lata temu, czy półtora roku temu. Yy, a pracy mam dwadzieścia, od dziewięćdziesiątego ósmego, czyli mam dwadzieścia trzy lata pracy, tak? Czyli dwadzieścia jeden lat ponad płaciłem yy, niecałe trzy stówki. Tak jakoś się zaczęło, że trzy stówki, czy tam dwieście coś, ja, małżonka to samo. Ostatecznie pod koniec płaciliśmy prawie po cztery stówki. Czyli płaciłem osiemset złotych. No, licząc inflację, to na tamte czasy też to było powiedzmy tak jakby osiemset złotych. I słuchajcie, po dwudziestu latach, jak zrezygnowałem, czy tam dwudziestu jeden latach, wyciągnęliśmy razem z tego trzydzieści tysięcy złotych, słuchajcie. No, no częściowo to było ubezpieczenie i tak dalej, zdaję sobie sprawę. Ale tyle lat pracy, tyle odkładania i wyciągnąłem trzydzieści tysięcy złotych. I ja, słuchajcie, mam silną wolę, więc w momencie jak zrezygnowałem z tego trzeciego filaru i tak jak mówię, płaciliśmy osiem stówek razem, od razu założyłem kolejny cel pod tytułem emerytura i te osiemset złotych przelewałem na, na, od razu na swoje konto. Mimo że jest śmiesznie oprocentowane praktycznie w ogóle. Ale zobaczcie, co się dzieje. osiemset złotych razy dwadzieścia cztery miesiące, dziewiętnaście tysięcy na koncie w dwa lata. A od tych złodziei wyciągnąłem trzydzieści tysięcy po dwudziestu latach.
Więc nie wiem, jakie jest wasze zdanie na temat trzeciego filaru, ale no, ja się czuję po prostu okradzony. I, I nie mogę w to uwierzyć, że byłem takim frajerem, bo mój brat rodzony dawno z tego zrezygnował, bo też został w to wciągnięty. Inny znajomy też z tego dawno zrezygnował, a ja po prostu jak frajer płaciłem tyle pieniędzy przez tyle lat. Aha, słuchajcie, jeszcze na sam koniec yy, proponuję obejrzeć taki odcinek chyba na kanale Petrolhead o tym, jak się skończyła przygoda z wynajmem dla tego pana ze Szczecina chyba. Yy, wziął Peugeota i co prawda było troszeczkę, znaczy trudno powiedzieć, że to była jego wina, no w każdym razie rozwiązał, chciał rozwiązać umowę wynajmu wcześniej. No i zaczęło się pasmo nieszczęść i nerwów oraz straconych pieniędzy. Tam wyliczył we filmiku ostatecznie, ile dołożył do Peugeotika yy, właśnie w ramach tego systemu abonamentu. Także ja osobiście oprócz tego po prostu tego systemu się boję, żeby mi potem ktoś jeszcze wyliczał, gdzie ryska i tak dalej, za ile się auto sprzeda i tak dalej. Znaczy nie wiem, może są tam różne systemy w różnych firmach. Ja tam wolę jednak mieć swoje. Może to jest takie polskie myślenie, ale wolę mieć po prostu swoje. Dzięki, trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co wy uważacie.